Kiciu, obiecałaś. No Kiciu, obiecałaś mi.
Co ci obiecałam? O co ci w ogóle chodzi? Ja ci nic nie obiecałam.
No jak to co? No jajo na twardo.
Zniknęło. No co się wygłupiasz?
Ja?
Dziewczyny, no nie wygłupiajcie się, no. No przecież przed chwilą miałam tutaj to jajko, no.
Co się tu dzieje do diabła? Trzeba było się zatrzymać na parkingu, już dosyć mam tej jazdy. A co robisz? Co robisz? Widziałeś? Widziałeś i co, nie mam racji? Przecież to banda ta dzisiejsza młodzież. Na czym oni jeżdżą? To na pewno jacyś wariaci, zboczeńcy. Szybciej, szybciej! Tak, naprzód! Tak, biegiem! Prosto, szybko! O, prędzej! Naprzód! Hamuj no! O. Młodzieżówka, psia krew, jakaś wariatka. Alpinistkę udarł. I to ma być nauczycielka. W ogóle ten świat się jakiś zwariowany zrobił. Ty też mógłbyś łagodnie hamować, rajdowiec psia krew. Co to było? Co to było?
Nie wiem, ale to było straszniejsze od ciebie!
Pajac!
Żebyś, żebyś, żebyś...